Did start on Wednesday.
I ponownie Best Sports Vacations, U S Open, sobota, czwartego września.
I, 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 I hibernated for two days in anticipation of that.
Jesteśmy na korcie numer siedem. Początek drugiego setu naszej pary deblistów Matkowski-Fyrstenberg. Pierwszy set e, niestety przegrany w tiebreaku. Miejmy nadzieję, że w tym secie pójdzie naszym zawodnikom lepiej.
Fifteen all.
Wiem, że oglądacie Państwo mecze w telewizji. Chciałam głównie sfilmować ewentualnych Polaków na trybutach. Często są w czapeczkach z napisem Polska. Niestety nikogo nie widzę, swojej nie mogę założyć, bo a i tak siebie nie sfilmuję.
Yeah!
Forty thirty.
He lost first round by seven six and seven seven six. I was.
Well, Polaków nie tylko nie widać, ale również nie słychać. A Fyrstenberg i Matkowski grają przeciwko amerykańskiej parze Ryan Harrison and Kendrick, więc na pewno słyszą Państwo okrzyki siedzących obok mnie, podtrzymujących
Deuce.
Here we go, Ryan.
amerykańską stronę.
Nice. Woo!
Fifteen.
Nice.